Mhm.
Bo ją trzeba, że tak powiem, zamknąć w psychiatryku, bo, bo zrobi komuś krzywdę.
No ją trzeba... No ją trzeba... Dokładnie, dokładnie. Z nią trzeba zrobić porządek.
W tym materiale cofniemy się do jednego z materiałów, jaki udzieliła Daria, nowoczesna kobieta, która próbuje przekonać świat, że zabrano jej dwójkę dzieci kompletnie bez powodu. Jako że kobieta nie ma absolutnie nic do stracenia, gdyż pierwsze dziecko już znajduje się w domu dziecka i musi płacić na nie alimenty. Drugie dziecko jest u drugiego partnera i również musi płacić na nie alimenty. Zobaczycie, do jakich sposobów kobieta będzie w stanie się posunąć, aby zrobić z byłego partnera kompletnie niewiarygodną osobę. Tego typu sztuczki stosowane są na szeroką skalę, szczególnie w sądach. A więc przyjrzyjmy się, co do powiedzenia ma kobieta, której życiowa postawa doprowadziła do utraty absolutnie wszystkiego, co najpiękniejsze w życiu.
Przedstaw się na początek.
No więc tutaj Daria z cudownego filmu Demon z Tindera.
Twoje słowa, to do kogo było? E, czy to, to do dziecka było? Co się patrzysz? Mam ci przyjebać?
Nie, to nie było w stosunku do dziecka.
Do niego było? W jakiej sytuacji to było?
Tak. Też jak się kłóciliśmy. Ja już teraz, ja dużo rzeczy chcę wyprzeć z pamięci, więc nie pamiętam dokładnych sytuacji.
No co to była za sprawa karna?
O znęcanie nade mną.
W jaki sposób się znęcał?
Psychicznie, fizycznie, ekonomicznie.
A o co się kłóciliście?
Tak naprawdę o wszystko. I o pierdoły.
Co za pierdoły?
No chociażby o to, że on bardzo chciał wychodzić na rower, nie chciał się zajmować dzieckiem, nie pracował. Też jakby, tak jak mówiłam już wcześniej, całkowicie
To czekaj, czekaj, czekaj. No dobra, mówisz, że nie pracował, a no to w jaki sposób się ekonomicznie znęcał w takim razie?
w taki sposób, że jak ja zarabiałam pieniążki, chodziłam do pracy i tak dalej, to on na przykład potrafił iść ze mną do bankomatu, kazać mi sprawdzić, ile jest na koncie, wypłacić wszystko, mi sobie zostawić tylko na moje podstawowe potrzeby, a resztę zabierał on.
Mhm.
Przemoc dotyczy także przemocy finansowej. Bardzo często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że nasz partner traktuje nas jak rzecz, jak, jak przedmiot. To od niego zależy, czy otrzymujemy pieniądze, czy mamy szansę na decydowanie, w jaki sposób pieniądze są wydatkowane. Bardzo często jesteśmy rozliczane z każdej wydawanej złotówki. Bardzo często lwią część zarabionych pieniędzy nasi partnerzy zostawiają w swoim własnym portfelu, nie dając nam żadnej przestrzeni do gospodarowania w właściwy sposób środkami, które potrzebne są na prowadzenie domu, na kontynuowanie na przykład swojego, swojego hobby. To od Was zależy, czy będziecie ofiarą w tych przemocowych działaniach, czy będziecie same miały szansę swoim własnym głosem mówić, co dobre jest dla Was i dla Waszej rodziny.
Po pierwsze, druga osoba ma przed nami tajemnice finansowe i działa na szkodę związku yy, za naszymi plecami, to to już jest przemoc ekonomiczna. Jeżeli druga osoba oczywiście yy, wydziela nam pieniądze i, i w jakiś sposób blokuje dostęp na przykład do wspólnych pieniędzy w związku.
W tym czasie sześciotygodniowy narybek
I w kółko. Automat jest, nie, nie szarpie, wszystko jest...
Nie martwi cię ten podział?
Natalia Janoszek na jachcie z Leonardo DiCaprio.
Jeżeli ktoś wykorzystuje fakt, że więcej zarabia właśnie po to, żeby ograniczać nam dostęp do pieniędzy, czyli na przykład to jest case jednej osoby, która zarabia bardzo dużo i drugiej osoby, która zarabia symboliczne pieniądze albo nie zarabia wcale, to to jest przemoc ekonomiczna.
On jest
Nie uważasz, że teraz na przykład twoje dziecko jest krzywdzone, będąc w domu dziecka?
Tak jest, ale jakby to są decyzje i rzeczy niezależne ode mnie. To dziecko naprawdę jest pogodne, szczęśliwe, jest pojedzone, jest czyste, jest zadbane, oni się tam nim opiekują, bawią się z nim, ma wsparcie psychologa.
Mhm.
No, ciężkie takie zachowania są, tym bardziej, że dziecko nie potrafiło płakać, dziecko nie potrafiło powiedzieć mama, dopiero teraz się zaczyna otwierać. Widać, widać jak ten dom dziecka pracuje z tym dzieckiem, że on normalnie mówi, składa zdania, jakby jest bardziej otwarty do ludzi, już nie boi się podejść do drzwi, bo ktoś przyjdzie, wręcz sam chce iść. I widać też, że ta radość.
W jaki sposób fizycznie się znęcał? Co robił?
On potrafił mnie pobić, szarpać, uderzać moją głową w, e, o okno i tak dalej.
A o co się kłóciliście?
Tak naprawdę o wszystko. No chociażby o to, że on bardzo chciał wychodzić na rower, nie chciał się zajmować dzieckiem,
A serio zamierzasz tu wyjść? Wracaj.
Widzisz przemoc? Zadzwoń. Doświadczysz przemocy? Zadzwoń.
Sprawujesz przemoc?
Pomożemy. Zadzwoń.
Anonimowo.
Profesjonalnie. Bezpłatnie. Bezpiecznie. Nie bój się zadzwonić. siedem dwa zero siedem dwa zero zero dwa zero. Zadzwoń.
e, nie pracował.
Czy mężczyźni utrzymują kobiety? Często można to usłyszeć, gdy żona zajmuje się domem i dziećmi, a zawodowo pracuje tylko on. Żeby sprawdzić, czy to prawda, powinniśmy przeliczyć, ile mężczyzna musiałby zapłacić osobom z zewnątrz za pracę, którą na co dzień wykonuje ona. Niania, liczę netto naprawdę minimalne stawki, bo nie rozumiem, ale panowie lubią płakać przy tego typu rolkach, więc nie dokładajmy. dwadzieścia złotych razy osiem godzin razy dwadzieścia dni roboczych to trzy tysiące dwieście złotych wynagrodzenia za samą opiekę dla dziecka. Gotowanie tysiąc pięćset złotych. Sprzątanie kosztuje trzydzieści złotych za godzinę, załóżmy, że sprzątamy dwie godziny dziennie, ale wychodzi tysiąc osiemset złotych. Pranie pracownik oddaje dwieście czterdzieści złotych. Zakupy dwieście złotych. I na końcu organizacja imprez wie. Razem około siedem tysięcy złotych na miesiąc. Mhm. Jeśli mężczyzna nie przelewa takiego wynagrodzenia na konto żony, to znaczy, że właśnie tyle dzięki jej pracy w domu oszczędza. Wniosek? To nie mężczyźni utrzymują kobiety, które zajmują się domem, tylko kobiety, które zajmują się domem, umożliwiają mężczyznom pracować bez przeszkód.
Prawda jest też taka, że kiedy kobieta zostaje w domu, a mężczyzna idzie do pracy, to on ma więcej czasu, energii, przestrzeni w głowie, żeby tą pracą się zająć, myśleć o awansie, myśleć o prezentacjach, dzięki czemu więcej zarabia, dzięki właśnie tej pracy tej kobiety.
Pracowała, jeździła, jak to ona mówiła, na szmacie, gotowała, żeby był obiad, było czyściusieńko, dzieci były zadbane, rozwiezione, przewiezione, zakupy zrobione, wszystko było super, tak?
Lekcje odrobione.
No i raz była bardzo zmęczona, ponieważ to jest ciężka i męcząca praca, no więc ona nie siedzi i ogląda telewizję, albo czyta książkę, albo jest na, w, w spa, tylko cały czas pracuje.
Jasne.
I nie ma tego oddechu, więc poprosiła męża, żeby umył to najmłodsze dziecko, bo było kilkumiesięczne, żeby ona mogła tak chwilę odpocząć.
Po powrocie z pracy.
A on jej powiedział, co ty takiego robiłaś, ty się tylko dziećmi zajmujesz.
Mhm.
Twoja babcia mówiła, że jesteś niedojrzała i mściwa.
Nie, mściwa nie jestem na pewno. W tej całej sytuacji, gdzie już nie wiedziałam, co mam powiedzieć, więc na jego jakieś zarzuty, że nie wiadomo, co ja robię, odburknęłam, że tak. Gdzie to wcale prawda nie była. Jedyną sytuacją, do której no nie będę ukrywać i będę się przyznawać, była sytuacja, kiedy z nim byłam. On kiedyś zarzucił tekstem, że, jak się, że jakby jakaś kobieta go zdradziła, to od razu by ją zostawił. No więc mój cudowny plan był taki, żeby jakby nie robić nic z nikim, nikogo nie zdradzać, ale po prostu gdzieś tam, żeby on widział, że się z kimś spotykam, po prostu, żeby mnie zostawił w świętym spokoju. No odbiło się to tak, że tam jak było nawet nagranie na filmiku, że niby gdzieś wyszłam,
No, że z, z, z okna. Hmm.
to po tym jak wróciłam, to też mnie pobił.
Jak pobił?
No zaczął mnie przyduszać, zaczął mnie szarpać, zaczął moją głową o okno uderzać. Wziął Olka rękę i uderzył mi w twarz. Autentycznie.
Mamusia w ciąży biła. Myśmy byli wrogami z Michałem, jak żeśmy to powiedzieli. Beata pije. Ona mi będzie, co ja urodziłam. A co ona urodziła? Zaraz zadzwoniłam do Sebastiana i powiedziałam, że sobie nie życzę i niech ona sobie przypilnuje córuni, a ode mnie to niech się odpiermandoli. Bo ona se wzięła dziecko. Nieletnie dziecko se wzięła. Zrobiła se dziecko z nieletnim dzieckiem. Wiesz co, ona szuka wszelkiego rodzaju, żeby ciebie dokopać. Wiem tylko jedno, że ona z tym dzieckiem sobie nie poradzi, rozumiesz? Bo ja mówię, Daria, że wiesz, że jak go kiedyś tam weźmie, to wyjedzie za granicę z nim. Ja jej tłumaczyłam, że zrobiłaby największy błąd, dlatego że jest dziecko za bardzo z tobą emocjonalnie związane.
Mariusza, bla, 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 do niezwłocznego podjęcia terapii dla osób nie radzących sobie ze złością. Czy uważasz, czyli uważasz, że miał problem ze złością?
Tak, on miał bardzo duży problem ze złością. I jakby nie potrafił sobie z nią chyba do końca radzić. Tym bardziej, że wiele osób go gdzieś wysyłało, żeby poszedł do psychologa, do psychiatry, tak, być może zasięgnąć jakiejś pomocy, ale on twierdził, że on jest zdrowy, jemu nic nie jest, więc...
Z jakiego powodu go aresztowali?
Mm, był list gończy wystawiony za nim e, z dwa osiem siedem czy dwa siedem osiem o kradzież.
Kradzież czego?
Do tej pory nie wiemy. Ja się domyślam, że może to być paliwo, a mogło, mógł to być samochód. Także to są tylko takie moje gdybania albo, albo, bo paliwo kradł już wcześniej, za co miał wyroki.
Mhm.
A była taka wrzutka na mm, jego Facebooku, że szczęście się do niego w końcu uśmiechnęło i był w nowym y, aucie razem z dzieckiem prosto z salonu gdzieś na dworze.
Dziecko wtedy trafia do domu dziecka. Nie uważasz, że lepiej by było, żeby na przykład ten dziec- to dziecko nie trafiło do domu dziecka?
No ja bardzo wolałabym, żeby to dziecko było ze mną.
Mhm.
I szkoda tylko, że nie zamieścił całości tego postanowienia, bo jest jeszcze druga strona, bo ona była bardzo niekorzystna dla niego.
Tak, a co? Tak, a co tam było?
To, że koszty mamy tak, a nie inaczej rozłożone, że kuratorze pokrywać koszty w całości mam ja.
Dokument, którym się Daria posługuje, jest nieprawomocny z uwagi tego, że złożyła apelację i się od tego odwołała, a ja posiadam prawomocny dokument, którym widzieliście w pierwszym filmie i płacę na kuratora non-stop od kilku lat.
Ten drugi mężczyzna żyje.
Żyje. Ma się dobrze.
Okej, a była próba podrzucania jakichś narkotyków mu?
Nie.
Bo tam padło takie, że była jakaś próba podrzucenia narkotyków.
Nie, nie było takich.
Drugi mężczyzna na filmie jest nagranie, jak mówi, że szykuje na mnie coś z bratem.
Nie było takich sytuacji. Jedyne co to powiedziałam, że mam jedno zdjęcie, o którym mówić nie będę, mm, które gdzieś tam działałoby na niekorzyść tamtej drugiej strony, bo ja nie chcę jakby o tym mówić.
Czemu nie?
To są...
A co na tym zdjęciu jest?
Nie. Nie, po prostu z życiem, z, można powiedzieć, codziennością tamtej osoby.
Z czym jest związane?
Ale jakby ja powiedziałam, to jest dla mnie temat zamknięty, dogadaliśmy się, wyjaśniliśmy sobie pewne sprawy i, i nie będę jego mieszać w takie sytuacje.
Niebieska karta na Mariusza. Była jakaś próba wyrobienia niebieskiej karty? Dostał niebieską kartę?
Nie była próba, tylko była założona niebieska karta.
Była założona. Aha, czyli jest założona niebieska karta.
Czy się ta niebieska karta już teraz wygasła w momencie, kiedy był wyrok sądowy?
Mhm. Czy zgadzasz się z tym, że na przykład kobiety nie powinny mieć praw wyborczych?
Nie. Nie zgadzam się.
Ja uważam, że tak.
Dlaczego? A,
Ponieważ za prawami wyborczymi szła odpowiedzialność w postaci służby wojskowej, a kobiety nie mają obowiązkowej służby wojskowej i w tej sytuacji wybierają ludzi, którzy później wy-, wysyłają mężczyzn na śmierć.
ale przepraszam bardzo.
Dlatego jeśli, jeśli ja, jeśli się wybiera, to decyzy-, wybór powinien należeć do, ty-, do tych ludzi, którzy później są wysyłani na, na wojnę przez osoby.
Niestety co do drugiego dziecka nie, nie chcę się wypowiadać, bo to są sytuacje, które są między nami, które już są wyjaśnione, gdzie mam stały kontakt z dzieckiem, mam stały kontakt z jego tatą, z jej tatą, potrafimy się dogadać jak ludzie i, i tutaj jakby nie ma takich sytuacji, które byłyby na tyle ciężkie jak w tamtym przypadku.
Mhm. No właśnie, co z tym z mężczyzną, bo on podobno zniknął. To co się z nim dzieje?
Nie, żyje cały czas, mieszka w tym samym mieście, pracuje w tym samym, tym Zosia chodzi do żłobka. A tak jak mówię, no mamy stały kontakt, często jestem u tego dziecka, także nie mamy jakichś takich problemów, że się...
I on ma opiekę też?
Na ten moment tak, bo on też zawozi Zosię do żłobka i...
Mhm. I, i teraz ile ma?
Zosia? czternaście miesięcy.
E, zauważyłeś, że Daria jest taką osobą bardzo medialną, ona bardzo się internetu i mediów społecznościowych boi,
Tak, nie, nie interesuje się dzieckiem, ale non stop siedzi no na necie.
dlatego że...
Ona już ma założoną niebieską kartę. Ja już wczoraj byłem u adwokata, złożyłem wszystkie, że tak powiem, dowody i papiery i w tej chwili adwokat już będzie działał.
Mhm.
Bo ją trzeba, że tak powiem, zamknąć w psychiatryku, bo zrobi komuś krzywdę.
No ją trzeba... No ją trzeba... Dokładnie, dokładnie. Słuchaj, no ja mam, wiesz, ja wychowuję dziecko, nie mam stałej pracy, bo też przez nią straciłem, jej ojciec zadzwonił i mnie wyrąbała szefowa. Wiesz, ja, ja jestem do dyspozycji, ja mogę w każdej chwili się z tobą spotkać.
Akurat w tym momencie, kiedy ja złożyłem rano zawiadomienie, to na wieczór zrobiła awanturę, która jest zarejestrowana, poszła już też do sądu, po prostu sobie wyszła.
No. Słuchaj, bo to jest bardzo ważna sprawa, trzeba zrobić porządek z tą Darią. Ci chętnie chcę się z tobą spotkać, wymienimy się materiałem. Ja mam tak, sprawę karną i chcą mi dziecko zabrać, chcą mi wmówić, że ja się znęcam nad dzieckiem. Ona nakłamała, w protokole jest podane, ona mówiła, że ja dziecku klapsy daję. Wyobraź sobie, że wziąłem telefon, pokazałem sędziemu na oczy, jak Daria daje dziecku klapsy i to zostało zaprotokołowane, że w tym momencie Daria daje klapsy. Widzisz, jak ona konfabuluje bieg zdarzeń, że to jest masakra, powiem ci.
Mhm.
Yy, nigdy w życiu się nad nią nie znęcałem.
Też mnie, sorry, że ci przerwałem, mnie też próbowała w to wrobić. Najlepsze to jest to, że ona napisała do w sumie moich znajomych.
Tak, ona będzie atakować, yy, wiesz...
Przez to, wiesz, ja skonfrontowałem ją z moją żoną, co, o Jezus, jakby dostała liścia wtedy. Przyszłem ją z moją byłą żoną do domu, to jakbyś widział jej minę, to masakra.
Mhm.
W tym momencie też byli moi rodzice, była ciotka. Przy moich rodzicach, zresztą ona nawet do mojej ciotki powiedziała, że ona zrobi wszystko, żebym ja też nie miał. Mam na to świadków.
Że ona sobie sama nie zdaje sprawy. Tak samo pani z MOPS-u, która z nią chciała podjąć współpracę, też są w tym momencie za mną i same to mi powiedziały, że Darii nie ma co ograniczać praw, tylko trzeba walczyć o całkowite zabranie.
Dokładnie, jej trzeba zabrać całkowite prawa, bo ona się nie nadaje, wiesz? Ja bardzo, nie wiem, czy tam znasz jej babcię, on, Anna się nazywa. To jest matka jej, jej ojca. Ona zna Darię od podszewki i Daria jak miała, ja normalnie, wiesz co, ja się do tej pory nie umiem, że tak powiem, otrząsnąć z tego. Daria jak miała naście lat, ona się włóczyła, lachociąg po Twardowicach, po wsi, tam mówią, że ona dupy dawała, wiesz o co chodzi i to potwierdzone środowisko.
Mhm.
Pewnego dnia, jak wysłali kuratora środowiskowego, żeby sprawdzić warunki, wiesz, dla dziecka, bo ona chciała go tam do Twardowic, Olusia zabrać.
Mhm.
I akurat los tak chciał, pecha mieli, że przyjechała niespodziewana ta kuratorka, a jej ojciec był najebany, patologia, przemoc, alkohol i tak dalej, napisała negatywną opinię, po czym wywiad środowiskowi zrobili we wsi i tam połowę wsi mówi, że po prostu to jest rodzin, rodzina patologiczna, tam jest tragedia, że po prostu tam się niedobrze dzieje.
Brata, ja później po nich przyjechałem i nie wiem, czy one obydwie nie były najebane.
Przy dziecku małym, nie?
Mhm. I tak czy inaczej, no ją trzymam krótko, staram się ją, wiesz, ograniczać, jeśli chodzi o...
Jeszcze jedno.
Tym bardziej, że yy, yy, groziła, że podpali mi samochód, że podpali samochód mojej byłej żony, a mało tego, porysowała mi jeszcze samochód.
O! Tu klasyczne pomówienia, kalowanie drugich.
Tak, ona, ona już to próbuje zrobić, tylko że no jej to nie wyjdzie. Tak samo też jak rozmawiałem z panią asystent, jej to nie wyjdzie, ponieważ to już jest druga sytuacja. To jest podobna sytuacja tak jak z tobą, więc sama mi powiedziała pani asystent, że to będzie raczej szybka piłka.
Tak.
Już, już zaczyna właśnie, powiem ci, gubić się w tym wszystkim. Mało to próbuje mnie, wiem, że chciała mi podłożyć narkotyki w domu, to też zgłosiłem.
O, takie, o kurczę, widziałeś ją?
No.
Koniecznie musimy się spotkać. Ja trzymam kciuki za twoją córkę, żeby wyszła cało i pilnuj jej.
A i jeszcze jedną sprawę mam do ciebie.
Tak, słucham.
No bo de facto powiem ci, Olek i to rodzeństwo, więc no ja bym może jak trochę podrośnie, czy nawet teraz, no to fajnie by było, żeby o sobie chyba wiedzieli, no nie?
Ja nie mam nic przeciwko.
Tylko że najpierw, najpierw trzeba uporać się z nią, no nie?
Tak, bo to, co ona robi, to naprawdę jest zagrożenie i żeby się tak nie skończyło tragedią jak Kamilka z Częstochowy. Wiesz, co mam na myśli.
Tak, dokładnie, tak. Żadnych uczuć do niej, żadnych, typowo wręcz obrzydzenie.
No ja tak samo mam. Ja ci powiem, że mi się żyje, że tak powiem, no bez niej sto razy lepiej, czyściejszy umysł, nie muszę się martwić, że coś wymyśli, coś wykombinuje i tak dalej.
No tak, i dziecko jest spokojne.
Porozmawiać.
Przyjedź do mnie.
E, a gdzie, że tak powiem?
To ja ci wyślę adres.
Mm, okej.
Bo ja też jestem cały czas w domu, a jutro będę sam do czternastej, później jedynie będzie moja mama, to tak czy inaczej możesz ten. A i tak mamy zabawkę dla Olka
<laughs> No dobrze, to fajnie, dobra, no to...
w domu.
A który...
Bo ona na, na żywca prowokuje mnie cały czas, pisząc jakieś głupoty. I wiesz, i, i też y, udaje teraz dobrą mamę, wiesz?
Tak, to jest jej strategia. Ona teraz będzie, wiesz, zaraz się zacznie przepraszać tego, e, zacznie tam mówić, że, że może wrócimy, może zbudujemy, może odnowimy coś, może tam się poprawię, pójdę na leczenie, bla, bla, bla i tak dalej. Wierz mi, ja to przerabiałem. Ja, ja wszystkie praktycznie możliwe scenariusze z nią przerabiałem.
Czekaj, mama ci coś ci chce powiedzieć.
<laughs> No, dzień dobry.
Ja oglądałam pana zdjęcia z synem na Facebooku.
Tak, tak.
I ja zauważyłam taką właśnie wielką miłość na tych zdjęciach.
Dziękuję, że pani potrafi to dostrzec.
Tak. I z koleżanką, nie znając. Olusia widziałam raz, ja mam zdjęcie, naprawdę u was to tak to widać, naprawdę.
Ja bardzo chętnie jestem tam w stanie, nie mam nic przeciwko, ja nie mam do was żadnych tam zastrzeżeń, bo, bo ona oczywiście kreowała troszkę tam w innym świetle, e, nie pytała i
Też tego. No, no właśnie. I po co, po co tworzyła związek?
e, powiem pani tak, no nie wiem czy mogę, ale e, no ja też e, raz widziałem na żywo pierwszego czerwca, gdy przyjechał na ogłoszenie mojego wyroku rok temu, e, po nią, tam gdzieś z nią był wtedy jeszcze.
Mhm.
I wtedy ja mu powiedziałem, żeby na nią uważał. Ja też mu parę materiałów dowodowych pokazałem, nagrania wideo.
Mhm.
No wiem, że, że, że tam się przejął tym trochę, tam palił papierosa, pamiętam w samochodzie.
Mhm. My dawno zwlekaliśmy, szkoda, szkoda, ale to i tak za późno. Ale lepiej, dobrze, że tak.
Lepiej późno niż wcale, jak to mówią.
Tak. Zero uczuć, zero miłości, zero nic do dziecka. Y, tylko ślub jej w głowie był, nazwisko, takie rzeczy.
Wie pani co, ja bym <laughs> wolał przyjechać, bo tego jest dużo, a nigdy nie wiadomo, kto na linii jest i na spokojnie mogę poopowiadać, mam dużo dowodów na to.
No, tak. Boże, cała rodzina toksyczna.
Tak.
Dobra, to ja daję da- i najwyżej jutro czy coś. No.
No i już, już.
E...
Dzięki za rozmowę, do widzenia.
No dziękuję, miłego, do widzenia.
No. To co, wpadniecie jutro?
Tak, wpadniemy, podjedziemy z Olkiem.
No, bo ty już Mazdy nie masz, także nie wie jakie masz auto. To nie będzie nic wiedzieć.
Akurat się staram tak, żeby się nie rzucać w oczy, bo już mi Mazdę chciała zniszczyć, wybiła mi lusterko, poszłem, złożyłem zniszczenie mienia, umorzyli. jedenastego czerwca.
Yy, mi porysowała z dwóch stron.
No, dlatego, wiesz co, przy niej to trzeba mieć kamery trzysta sześćdziesiąt stopni w koło i dwadzieścia cztery na dobę nagrywanie, bo wtedy ją złapiesz, nawet jak się zamaskuje albo kogoś podeślę, no to wie, że, no, że to jest jej udział.
Tak. Jejku, jejku.
Na spokojnie, y, wyślij mi adres, y, ja jutro podjadę z Olusiem, także <laughs> pogadamy sobie.
No, spoko. I tak zrobimy. Tak to sobie pogadamy na spokojnie, bo ona dopiero ma przyjść w czwartek.
Mhm.
Także pogadamy sobie na spokojnie. Tak?
Ok, okej.
Tak, pobawi się jutro z Olusiem, tak?
Tak.
Ojeju. No już cię biorę, już. Chodź. Dokładnie tak.
To do usłychu do jutra.
No dobra, Mariusz, to będziemy jutro ten, to widzimy się jutro.
W kontakcie. Fajnie.
No spoko, to miłej nocy, pa.
Dzięki, spokojnej. No, cześć. Bo bardziej musi poczuć tam obraz trochę poglądać i tyle.
No co się patrzysz? Co się patrzysz? Babci przyjebała?
Nie, nie patrz na mamusię, nie patrz.
Nie patrz, zresztą napatrz się, ostatni dzień się patrzy. Potem to już może ci tylko trumnę otworzą i wystarczy patrz.
Przestań, misiu, proszę cię.
Nie.
Przestań, misiu, jutro.
Ja już dostała po mnie.